Dzień dobry Państwu, witam serdecznie. Kolejny program z cyklu Przegląd Prasy. Dzisiaj mamy na pulpicie, no, mówi się na tapecie w zasadzie, dwa nasze wydawnictwa, to jest Dzień Wolsztyński i Gazetę na temat. Proszę Państwa, rozpoczynamy od Dnia Wolsztyńskiego. Oczywiście elektryzująca informacja na temat szczepionek. Czekamy na więcej dawek szczepionki. No oczywiście czekamy wszyscy na te dawki szczepionki. W jednym z programów pod tytułem Śniadanie Polityczne dowiedzieliśmy się zresztą no, z wywiadu z panem dyrektorem szpitala. Również dowiedzieliśmy się, że tych szczepionek na razie dociera do nas niewiele. Mamy nadzieję, że dotrze ich więcej i że do końca roku uda nam się wszystkim zaszczepić. Na razie szczepieniu są poddani nauczyciele i seniorzy. Czekamy na więcej szczepionek. Proszę Państwa, co prawda jesteśmy na terenie gminy Siedlec, ale no, wielu z nas dociera do pracy do Wolsztyna lub na popołudniowe zakupy. Wspaniała informacja pojawiła się w gazecie Dzień Wolsztyński, dokładnie z dnia drugiego lutego, że rondo odblokowało swój ruch. Przypominam, że rondo przy Urzędzie Skarbowym jest rondem, które już na szczęście zostało oddane do użytku. Rozładowało to częściowo korki w mieście w Wolsztynie. Możecie Państwo łatwiej w tej chwili już dojechać na przykład do budynku Starostwa Powiatowego, gdzie przecież na co dzień załatwiamy wiele spraw, między innymi rejestrację samochodów. Polecam artykuł w gazecie Dzień Wolsztyński. Zwykle połowa stycznia jest okresem, kiedy gra Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy. Tym razem niestety przez pandemię było nieco inaczej. Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy wydobywa z nas to, co najlepsze. Brawo dla wszystkich. Taki artykuł mamy również w gazecie Dzień Wolsztyński z drugiego lutego. Mamy tutaj w zasadzie dokumentację zdjęciową, między innymi z morsowania dla Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Powiem Państwu szczerze, że podziwiam wszystkich tych, którzy wchodzą do wody, która ma poniżej osiemnastu stopni. Ja niestety nie jestem taki odważny. Oprócz wirusa SARS-CoV dwa, który nas nęka od roku czasu, okazuje się, że to nie jedyny wirus, który nęka nasze, nasze społeczeństwo. Poniekąd nasze społeczeństwo, ponieważ y, mamy również artykuł w gazecie Dzień Wolsztyński, także jest to gazeta z drugiego lutego. Ptasia grypa znów w Kiełpinach. No, kolejny wirus, który tym razem nie ludzi, a y, atakuje drób. Niestety wpływa to na nasze życie, ponieważ no, wiele firm, które zajmują się produkcją drobiarską, jest w naszym rejonie. Życzymy im, aby ten wirus definitywnie się skończył, ale wirus SARS-CoV dwa również, czego Państwu życzę.
Proszę Państwa, kolejne wydanie Dnia Wolsztyńskiego, tym razem z szesnastego lutego. I cóż tutaj czytamy? Wyższe ekwiwalenty dla strażaków z gminy Siedlec. Radni podjęli decyzję. I brawo radni. Strażacy to jeden z tych zawodów, które dba o nasze bezpieczeństwo i ratuje nas często z trudnych sytuacji, nie tylko z sytuacji pożarowych, ale także biorą przecież udział przy wypadkach drogowych, przy różnego rodzaju zdarzeniach losowych, wichury, niewichury. Strażakom akurat się naprawdę należy. Brawo radni. Proszę Państwa, również w gazecie Dzień Wolsztyński i także z szesnastego lutego mamy swojego bohatera. Jeden z naszych policjantów, z policjantów właśnie z Siedlca, po przebyciu choroby SARS-CoV dwa oddał swoje osocze. Oczywiście akcja krwiodawstwa to jest coś, z czym spotykamy się od wielu, wielu lat, o czym mówi się głośno. Natomiast dzisiaj tak naprawdę to osocze ratuje wielu osobom życie i zdrowie. Czekamy na więcej takich bohaterów. Jesteśmy dumni z tego, że jeden z nich jest pracownikiem naszego komisariatu w Siedlcu. Brawo! Przede mną tym razem tygodnik Nadobrzański na temat i cóż mamy? Otwieram na trzeciej stronie. Pozwólcie Państwo, że zacytuję i za chwilę wszystko będzie jasne. Jestem człowiekiem, kobietą, matką, babcią i sumą życiowych doświadczeń bliskich wielu kobietom w tym kraju. Popieram strajk kobiet i choć jest to dalekie od moich standardów, mogę też zrozumieć wściekły i wulgarny język tych manifestacji, bo bije z niego bezradność. Krzyk jest pierwszym odruchem broniącej się kobiety, mówi Anna Sławińska. Proszę Państwa, duży wywiad z panią Anną Sławińską, skądinąd znaną mieszkanką naszej gminy, możemy przeczytać w gazecie Na temat. Polecam i zachęcam. Szanowni Państwo, stanowisko wojewody to takie stanowisko, które dość często się zmienia. Oczywiście w momencie, kiedy następuje zmiana rządów, zmienia się też wojewoda. Ale często jest tak, że w trakcie kadencji. I właśnie na ten temat pisze gazeta Na temat. Może nie dotyczy to bezpośrednio naszej gminy i naszego powiatu, ale poniekąd oczywiście tak. Jest nowy wojewoda. Premier powołał nowego wojewodę wielkopolskiego, którym został jeden z działaczy PiS. To jest przywilej partii rządzącej, że powołuje wojewodów. Zachęcam Państwa. No, na ten temat pisze, jak, po, jak wspomniałem wcześniej, gazeta Na temat.
Proszę Państwa, Państwo już zapewne o tym wiecie, że rusza obwodnica Żodynia i również w gazecie na temat możemy przeczytać krótką wzmiankę pod no, uderzającym tytułem Co można zrobić za trzydzieści dwa miliony złotych? I jest bardzo szybka odpowiedź. pięćdziesiąt pięć kilometrów ścieżek rowerowych, tyle można wybudować za pieniądze, które będą wydane na obwodnicę Żodynia. Dla nas, dla mieszkańców gminy Siedlec, obwodnica Żodynia to bardzo ważna rzecz i oby ona powstała jak najszybciej ku naszej uciesze i ku uciesze przede wszystkim mieszkańców Żodynia, bo wtedy cały ten ruch ciężarowy będzie Żodyń omijał, a ten sławny zakręt żodyński niestety jest narażony cały czas na duże przeciążenia związane z transportem ciężarowym. Niech się dzieje, niech obwodnica Żodynia powstanie jak najszybciej. Proszę Państwa, czad to jeden z tych gazów, który zbiera największe żniwo. Dlaczego? Dlatego, że jest bezwonny. O tym, że czad zabija po cichu, możemy przeczytać w kolejnym wydaniu gazety na temat. Zachęcam Państwa do tego, tym bardziej, że jeden z trzydziestojednolatków niedawno trafił do szpitala właśnie po zatruciu czadem. Czad to cichy, bezwonny zabójca. Sprawdzajmy nasze instalacje, które mamy przy naszych piecach i ku przestrodze polecam Państwu artykuł w gazecie na temat. Proszę Państwa, Powstanie Wielkopolskie to temat, który pojawia się każdego roku na terenie Wielkopolski, również na naszych ziemiach. U nas Powstanie Wielkopolskie to okres, który wspominamy zawsze w lutym, dlatego że tutaj się kształtowała granica. O tym, że pamiętamy co roku o Powstaniu Wielkopolskim, również napisano w gazecie na temat, a Państwo mieliście okazję przy, przy, no, mieliście okazję przy organizacji całych obchodów obejrzeć koncert, wysłuchać naszych wspomnień o Powstaniu Wielkopolskim, razem, które snuliśmy razem z panem wójtem Jackiem Kolesińskim, a krótką wzmiankę na ten temat możecie Państwo przeczytać w ostatnim wydaniu Gazety na temat. Szanowni Państwo, i ponownie ukazały się nasze gminne wieści, które mam tutaj w ręku. Polecam Państwu informator naszej rady. Tu możemy poczytać o tym, co ważnego się wydarzyło w ostatnim okresie. To jest w formie papierowej, ale też można, można się z tym zapoznać w formie cyfrowej w P D F-ie. Natomiast już za chwilę obejrzycie Państwo pierwszy odcinek z serii Porozmawiajmy. Jest to pogadanka, którą przygotował portal My Region, portal, z którym podjęliśmy współpracę i w naszym GOK Film Studio My Region będzie realizował swoje rozmowy z działaczami, z politykami. Pierwszą z tych rozmów będziecie Państwo mogli wysłuchać i obejrzeć już za chwilę po zakończeniu naszego przeglądu prasy. Dziękuję bardzo. Do zobaczenia.
Współorganizatorka strajku w Grodzisku, działaczka społeczna, aktywistka wspierająca lewicę, biorąca udział w konsultacjach ustaw. Magdalena Kucharczyk, dziś gościem naszego programu, pierwszego odcinka. Porozmawiajmy. Dzień dobry, Pani Magdaleno.
Dzień dobry.
Rok dwa tysiące osiemnasty, dwadzieścia miliardów wsparcia dla osób niepełnosprawnych i opiekunów. dwa tysiące dwudziesty pierwszy blisko trzydzieści miliardów. To są słowa pana premiera.
Mhm.
Czy prawdziwe?
No, Moim zdaniem nie. Sam fakt, że czternastki, które emerytury, emeryci dostaną, są z pieniążków, które miały być dla osób z, nie, z niepełnosprawnościami. Dla mnie te cyfry to są po prostu z kosmosu. I, i właściwie tyle mam do powiedzenia na ten temat, bo kto ma niepełnosprawność w domu albo w bliskim otoczeniu, to bardzo dobrze wie, jak wygląda wsparcie dla takich rodzin.
A jakie wsparcie pani otrzymuje każdego miesiąca?
Świadczenie pielęgnacyjne, zasiłek pielęgnacyjny, no wiadomo, pięćset plus.
I jakie to są kwoty?
tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt jeden, dwieście piętnaście, no i, no i pięćset plus.
Mimo tego walczy pani o to, żeby te pieniądze były większe. Wychodzi pani na ulicę, mówi o tym głośno.
Tak.
Tylko pytanie, czy pani wierzy w to, że jest szansa na jakąś zmianę za rok, za dwa, za trzy? Działa pani w lewicy? Składa pani projekt ustawy?
Może nie ja składam, tylko y, daję pomysły. I cieszę się, cieszę się, że te pomysły y, jednak się podobają i jednak mają siłę, te moje słowa mają siłę przebicia, tak?
No to już...
Y, dopóki będzie PiS, no niestety nie wierzę w to, że coś się zmieni. Projekt ustawy wczoraj został złożony. Y, bardzo mnie to cieszy, ale wiem, że, że on może nie przejść.
A co jest zapisane w projekcie tej ustawy, jakbyśmy przybliżyli?
Może no przede wszystkim możliwość podjęcia pracy dla takich mam jak ja, które mają świadczenie pielęgnacyjne. Teraz mamy zakaz w ogóle, żeby to robić jako, jako, jakąkolwiek kwotę, tak?
Mhm. I coś jeszcze mamy w projekcie, bo to...
I, i, i podniesienie wszystkich tam płat do, do minimalnych, jak dobrze.
Wsparcie według rządzących rośnie, według rodzin nie rośnie.
Mhm. Mhm.
Pani jest jakby w tej dość specyficznej sytuacji, że ma Pani dziecko autystyczne.
Tak.
Czy opieka jakby nad tym dzieckiem i te wyłączenie z tego rynku pracy powoduje, że czasem ma Pani takie chwile zwątpienia w tym wszystkim, takie chwile, w których no, ma Pani ochotę po prostu wyjechać, bo
Mhm. Mhm. Chyba każdy, kto, to, kto żyje w tych czasach, które, które doczekaliśmy za rządów PiS, myśli o tym, żeby wyjechać, tak? Tylko pytanie znowu gdzie? I mając dziecko niepełnosprawne, to nie jest tak hop siup się spakować i wyjechać, bo przede wszystkim chodzi o terapię. Jakie by nie były, to jednak człowiek prywatnie, ale się stara i, i, i liczy się ciągłość, nie? Jeśli chodzi o osoby ze spektrum, liczy się ciągłość takich po prostu zajęć, tak? Nie mogę sobie pozwolić na to, że wyjadę sobie gdzieś za granicę i nie zapewnię mojemu dziecku żadnego wsparcia w tym temacie, tak? Więc tylko i wyłącznie to mnie tutaj trzyma, tak?
a jeżeli krytykujemy obecną partię, czy to czy możemy powiedzieć dużo na temat poprzedników?
Jeśli chodzi o P O, no to jedynie co możemy im zawdzięczać, to podwyższenie świadczenia pielęgnacyjnego. Bo tylko, idzie, tylko i wyłącznie dzięki nim i właściwie mamom, które protestowały za pierwszym razem, to świadczenie zostało podniesione, tak.
Ale de facto za tej partii mamy świadczenia pięćset plus, politykę prorodzinną, o tym się mówi, więc jest to jakieś wsparcie, które rodziny otrzymują.
Mhm.
Staram się jakby znaleźć też,
Mhm, mhm.
bo ta krytyka obecnie rządzących jest duża, jak wiemy, zwłaszcza jakby w środowiskach lewicowych.
Mhm.
Tylko pytanie, czy P O zrobiło więcej? Bo pani podaje jakby jeden wątek, że to świadczenie podniesiono, ale czy coś jeszcze, bo pięćset plus wtedy nie mieliśmy.
Jeśli chodzi o mój, o mój przykład, no to mogę jedynie po-, po-, powiedzieć ten przykład.
Chociażby.
A dla mnie to jest kwota no duża, tak? Bo tam już nie pamiętam, czy to było pięćset dwadzieścia czy sześćset dwadzieścia złotych i zostało podniesione do tysiąca dwieście. No to jakby nie patrzeć, no to jest już większy pułap, tak? I cały czas to, to świadczenie pielęgnacyjne jest teraz podwyższane. Więc dla mnie konkretnie jako matki, która potrzebuje tych pieniążków, no bo jednak nie mogę sobie dorobić, nie mogę iść do innej pracy, to jednak te pieniądze nam, nam pomagają, tak? No gdyby, gdyby rząd, tak jak mówi, daje nam wsparcie, to by nikt nie zorganizował żadnych zrzutek, nie błagał o, o jeden procent.
Są istotne.
No mój syn, gdy, gdyby chciał mieć taką konkretną terapię, potrzebowałby pięć tysięcy złotych miesięcznie. No, gdzie to jest takie wsparcie, gdzie, gdzie, gdzie nie muszę szukać gdzieś tam po Poznaniu czy gdzie indziej yy, terapeutów i tak dalej, bo nigdzie tutaj nie ma.
Dla mnie to jest po prostu nierealne, co, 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 co władza nasza opowiada i, i każdy, kto, kto nie ma po prostu tej niepełnosprawności, patrząc z boku, no to powie, owszem, no przecież masz pieniądze, masz takie fajne życie, nie musisz chodzić do pracy. No ja chętnie bym się zamieniła z taką osobą. Chętnie bym poszła do tej pracy na osiem godzin i bym nie musiała dwadzieścia cztery na dobę e, być przy tym dziecku, tak?
W całej tej y, y, historii y, też tych strajków, w których bierze Pani udział, y, czy Pani widzi jakąś nadzieję na zmianę?
Mhm.
Y, bo y, dwa tygodnie czy trzy tygodnie temu brała Pani udział w proteście w Nowym Tomyślu, no kolejnym zresztą, w tej samej sprawie.
Mhm.
I powiedziała tam Pani istotne słowa, że de facto powinna się Pani znaleźć nie po tej stronie protestujących, tylko po stronie obrońców
Mhm. Zgadza się.
tego orzeczenia Trybunału. Więc
Zgadza się. Na początku, kiedy usłyszałam diagnozę, usłyszałam, żeby moje dziecko lepiej, żeby się nie narodziło, czy mi nie wstyd, że mam takie dziecko. No, dlatego powinnam de facto właśnie stanąć po drugiej stronie, i, i, bo jednak walczyłam o to moje dziecko, tak? Tylko jednak każda kobieta powinna mieć wybór. To, to nie jest moje sumienie, to nie jest moje życie, to nie jest y, moja kwestia, to nie jest nasza kwestia, te, czy kobieta ma rodzić, czy też nie. I taki wybór powinien pozostać. Bo, bo sobie nie wyobrażam, co musi przeżywać taka kobieta, która wie, że jej dziecko, które dopiero urodziła, które jest ciężko zdeformowane, za chwilę umrze. Dla mnie to jest niepojęty ból i nie chcę sobie tego wyobrażać. A niestety teraz takie kobiety są zgłaszane, a o tym mało się mówi.
Pani nie wiedziała, jak była w ciąży, o chorobie.
Nie, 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 autyzmu nie, nie, nie można wykryć. Ale i tak jakbym miała wybór, to oczywiście bym się nie podjęła aborcji, ale to jest tylko i wyłącznie mój wybór. Więc jakby nie patrzeć, no jestem za, ale, ale sama bym tego nie zrobiła. Ale chodzi przede wszystkim o wybór, tak? Wybór i każda kobieta powinna mieć ten wybór.
Mówi Pani o stygmatyzacji osób niepełnosprawnych, osób też z autyzmem.
Mhm, mhm, mhm.
Czy w Pani ocenie ta stygmatyzacja się nasila, czy to maleje, czy społeczeństwo jest bardziej uświadamiane, czy też... Bo wiele się mówi o tych osobach niepełnosprawnych, tak jak Pani wspomniała, też dużo zrzutek, więc ten temat tak naprawdę cały czas się przewija.
Mhm. No mogę powiedzieć no tylko i wyłącznie na przykładzie osób z autyzmem. Swego czasu prowadziłam klub rodziców dzieci z autyzmem w naszym regionie, więc temat mi jest bardzo dobrze znany. Niestety w każdej w kwestii, czy o społeczeństwo, czy też szkolnictwo, czy, czy w ogóle komisje, w każdym, w każdym kroku, na każdym kroku przede wszystkim to dziecko jest stygmatyzowane. Na każdym kroku przede wszystkim dlaczego? No bo dlatego, że po naszych dzieciach nie widać. Na pierwszy rzut oka każdy po prostu zobaczy i i powiem, no przecież to dziecko jest niegrzeczne. Jak wychowałaś to dziecko, tak? Dopóki ta niepełnosprawność nie dotknie tak typowo rodzinę najbliższą i nie ma się kontaktu z, z takim dzieckiem, to łatwo po prostu nawet tych rodziców, nawet te same matki oceniać, tak. No sama niestety jestem też te, tego przykładem, że oceniam się przez pryzmat, że jaka jestem matka. Więc
No ale mimo tego ma Pani odwagę, żeby wyjść na ulicę, publikować wiele postów na Facebooku, czyli de facto idzie Pani pod prąd.
no ktoś musi. Powiem szczerze, ktoś musi. Bardzo bym chciała, żeby było jeszcze więcej takich rodziców, którzy by mieli taką siłę się przeciwstawić, tak? No, no niestety samo z nieba nie spadnie, samo nie przyjdzie do nas. Jeśli my nie pokażemy społeczeństwu, jak jest nam ciężko, bo, bo stojąc z boku łatwo jest oceniać, ale wystarczy przyjść, yy, porozmawiać z nami, yy, powiedzieć, jak pomóc. Bo to nie chodzi o to, żeby dawać nam nie wiadomo jakie pieniądze. Wystarczy przyjść na chwilę, dać nam od, odsapnąć, tak? Żebyśmy mogli wyjść na spacer, czy iść do fryzjera, żebyśmy mieli chociaż namiastkę tej codzienności, takiego zwykłego, normalnego życia. To jest dla nas przede wszystkim.
W naszym regionie jest kilku posłów różnych ugrupowań.
Mhm.
Czy Państwo się do nich zwracają? Czy oni coś robią w tej sprawie?
E, mhm, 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 mhm.
Mamy no, posłów P O, Prawa i Sprawiedliwości, no, o Lewicy już nie wspominam, tak?
No, no, Lewica jak dla mnie jest pionierem, jeśli chodzi o, o wsparcie dla niepełnosprawnych. I nie tylko dlatego, że, że ja po prostu jestem sympatykiem wiosny, ale y, widać, że po prostu im zależy, y, żeby żyło się wszystkim obywatelom dobrze, nie?
To samo powiedzą w innych ugrupowaniach.
No tak, no tak, ale <laughs> no, sama wiem po prostu na, na swoim przykładzie, tak? No, nikt ich nie zmusza, nikt, sami od siebie po prostu wychodzą z tą inicjatywą, tak? Dla mnie to, to, to jest najważniejsze i dlatego przekonali mnie, że, że, żebym po prostu była ich sympatykiem, tak. Jeśli chodzi o P O, nie mogę powiedzieć, bo Kilian Muniama również przychodzi i wspiera nas, i nawet jak mieliśmy Światowy Dzień Autyzmu w Grodzisku i, i widać to.
No, tak jak mówiliśmy.
Dosta-, dostajemy nawet teraz, chociaż już klub rodziców już właściwie nie istnieje, no przez to, że pojawiło mi się drugie dziecko, więc poszło to na drugi plan, ale do tego, do tej pory widać, że dostajemy nawet kartki świąteczne, widać chęć tej współpracy, więc nie mogę złego słowa też również na ten temat powiedzieć, tak.
A samorząd?
Jeśli chodzi o starostwo grodziskie, no to rewelacja, naprawdę.
Gdzie bym nie poszła, gdzie, na, na, w jaką, jaką potrzebę, czy zorganizowania czegoś, są bardzo, bardzo pozytywni i bardzo chętnie mi, mi pomagają. Więc jeśli o to chodzi, no to jestem naprawdę bardzo wdzięczna.
Mhm. Czyli starostwo głównie.
Tak, tak.
Wracając jeszcze na chwilę do tego, do tych pani wpisów, które no śledzi dużo osób,
Mhm, mhm. Mhm.
i do pani wystąpień, bo mówi pani o Kościele, o tym, że ten Kościół no niewiele robi dla tych osób niepełnosprawnych. No de facto można trochę odbić piłeczkę, powołać się na to, że Kościół też ma swoje organizacje, ma Caritas, na które się powołuje, więc ta działalność jest tam prowadzona.
Zgadza się. Mhm.
Być może nie jest tak nagłaśniana. Ale skupiając się na tym kościele lokalnym, tutaj w Grodzisku, w Olsztynie czy Nowym Tomyślu, czy Państwo się zwracają do tego kościoła, czy też odczuwają Państwo takie zainteresowanie
Mhm. Powiem szczerze nie.
swoimi problemami?
Powiem szczerze nie. Mm, y, już nie pamiętam, czy to było trzy czy cztery lata temu, na kolędzie, gdy, gdy ksiądz się dowiedział, że mam takie dziecko, no to zaproponował mi, żebym pisała tam w gazetce właśnie Grodziszczanie, Farne, artykuły na temat właśnie tam niepełnosprawności i tak dalej. No i temat się urwał. Nie było w ogóle żadnego kontaktu, żadnego zainteresowania. Tak jakbyśmy po prostu nie istnieli.
Mhm.
No nie wychodzimy, no bo jeśli ktoś nie czuje tego zainteresowania, no to yy, nie pójdzie, nie będzie się prosić, no bo, bo, bo my dosyć się prosimy, tak? No, sam fakt, że człowiek musi prosić się o ten jeden procent, wyjść do ludzi, opowiadać, bo dla mnie to też nie jest przyjemne, bo, bo jednak muszę swoją prywatność teraz wystawiać przed całym światem, jakby nie patrzeć, tak? Muszę pokazywać, chociażbym wolała zająć się dzieckiem i tego po prostu nie robić, tak? Więc dla mnie po prostu też nie ma żadnego wsparcia, a wystarczy po prostu przyjść i, i, i po prostu przyjść i powiedzieć, w czym mam pomóc. I, i to wystarczy. Mówię, nie trzeba Bóg wie jakich pieniędzy, nie trzeba nie wiadomo czego, wystarczy zainteresowanie i, i, i obciążenie nas, przede wszystkim psychiczne, tak.
Nawiązuję do tego kościoła, ponieważ jak rozmawialiśmy przed programem, powiedziała Pani o tym, że no, Kościół zabiera stanowisko jasne w sprawie tej aborcji.
Mhm. Mhm.
No, Pani się z tym stanowiskiem nie zgadza, czyli w, w Pani ocenie Kościół wywiera jakiś wpływ na, na decyzję, a mimo tego nie, w Pani ocenie nie pomaga.
Mhm.
Tylko pytanie, czy mm, Państwo jakby nie powinni się w jakiś sposób też zwracać, bo sama pani mówi o tym, że się zwraca do wielu organizacji, do starostwa chociażby, czy do tych samorządów, yy, współpracuje z tymi posłami i yy, też de facto, czy taka rozmowa z jednym proboszczem, drugim, piątym by czegoś nie wniosła.
Mhm. No być może tak.
Trzeba, trzeba rozmawiać, tak?
Po-, powiem, przy-, przyznam się, że, że może, może by coś dała, może nie jeśli chodzi o, o, o temat wiadomo jaki, aborcji, bo to, to nie przejdzie, ale jeśli o to chodzi, no to faktycznie może y, w tym też jest moja wina, że ja jeszcze tam nie uderzyłam, tak? Bo wszędzie uderzam, a nie uderzam tam. Ale
Czy nie przekonuje do tego, żeby uderzać, tylko no, dialog gdzieś tam ma znaczenie, no tak jak
oczywiście, że tak. No ja jestem otwarta cały czas, więc jeśli coś, to, to, to jestem jak najbardziej otwarta i, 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 i nie jestem, jestem katoliczką, żeby nie było, że jestem katoliczką i, i, i tego na, na dzień dzisiejszy nie zmienię. Bo wielu moich, moich znajomych już podpisało, że już się wypisuje z, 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 z kościoła, więc no, więc jestem otwarta, że tak powiem.
Kościoła. Czy pani jednoczy jeszcze w jakiś sposób tych wszystkich ludzi, którzy mają podobne problemy jak pani, czyli jednoczycie się w jakąś grupę rodziców i jakby tą jednością taką idziecie do przodu, w Grodzisku czy, czy w miastach wokół?
Mhm. No bardzo żałuję, że właśnie ten klub rodziców, który mieliśmy, no przestał funkcjonować, ale y, oczywiście reaktywacja będzie, tak?
Ale planujecie, rozumiem?
Reaktywacja, no tylko niech COVID nam pozwoli y, ruszyć tak na dobrą sprawę, bo mieliśmy fajne punkty informacyjne, gdzie właśnie takie świeżynki y, typowo po diagnozie, no ja się skupiam tylko na, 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 na autyzmie, no bo jednak bardzo dużo już y, takich dzieci jest, bo jedno na sto, więc jakby nie patrzeć, no to już jest ogrom, tak? Może tego tak nie widać, ale, ale no jest dużo, tak? Bardzo się cieszę, że docierają do mnie tacy, tacy rodzice, tak? Że wystarczy mm, wsparcie takiego rodzica, pokierowanie, gdzie ma pójść i nawet sama rozmowa, bo nie ma co ukrywać, że mm, żaden psycholog, psychiatra nie pomoże tak, jak rodzic, który ma podobnie. Nie ma tak samo, no bo każde dziecko jest inne. Nawet jeśli chodzi o neurotypowe, no to nie ma takich samych dzieci, bo każdy jest inny, ale nasze dzieci mają podobne, podobne cechy i to nas łączy. I, i mam nadzieję, że w przyszłości, i wiem, że starostwo grodziskie już w, w tym temacie mi pomoże, będziemy po prostu robić reaktywację, żeby mieć takie punkty informacyjne, spotkania, taka grupa wsparcia. I mieliśmy również fajne warsztaty, bo, bo do Grodziska przyjechała najlepsza seksuolog w Polsce, doktor Fornalik, więc no, sukcesy były, tak? I można to kontynuować, bo po prostu znam fantastycznych rodziców z całej Polski, którzy są chętni i którzy naprawdę pomogą nam, takim lokalnym, takim małym, bo, bo nie ma co ukrywać, no Grodzisk, Nowy Tomyśl nie jest tak duży jak Warszawa yy, czy inne większe miasta, tak?
No nie.
Yy, I bardzo się cieszę, że poznałam takich rodziców z naszego regionu, yy, którzy pomagają i wspierają mnie do teraz, tak? Że razem możemy na siebie liczyć w różnych kwestiach.
A co dziś powiedziałaby Pani tym rodzicom, kiedy mamy, no mam nadzieję, że końcówki pandemii, jestem optymistą, którzy siedzą jednak no, w domu, są jeszcze bardziej ograniczeni.
Mhm.
Co by im Pani powiedziała na, na, na koniec, żeby ich do tego, do tych codziennych trudności jakby zmobilizować?
Powiem przede wszystkim rodzicom, a przede wszystkim mamom, że jestem z nich bardzo dumna. Bardzo dumna, że są silne i potrafią pomimo tych całych problemów, trudności, przeciwieństw losu, codziennie wstawać i dawać sobie radę. I przede wszystkim otworzyć się. I, i mam tutaj prośbę dla wszystkich, którzy będą nas oglądać, żeby otworzyli się na, na te rodziny. My nie gryziemy, my jesteśmy otwarci. Wystarczy zapytać się, wystarczy y, dać nam chociaż namiastkę tej codzienności, wyjść z nami na kawę, y, posiedzieć nawet z tym dzieckiem, poznać to dziecko. Naprawdę wystarczy tak niewiele, żeby sprawić, żeby no, świat stał się lepszy. I mogę, co, co jedynie co mogę powiedzieć, autyzm to nie jest koniec świata. To jest lepszy, inny świat, ale lepszy, inny i bardziej kolorowy niż taki codzienny.
Magdalena Kucharczyk.
Dziękuję bardzo.